System Lizbona to panel o ładnym, estetycznym wzorze zamkniętym w prostej ramie. Stanowi subtelne dopełnienie nowoczesnej architektury. System składa się z przęsła, furtki i bramy dwuskrzydłowej oraz bramy przesuwnej. Dostępna w kolorze antracytowym R A L siedem tysięcy szesnaście. Przęsło o szerokości dwa metry jest dostępne w wysokości sto dwadzieścia centymetrów. Furtka ma szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów oraz wysokości sto pięćdziesiąt centymetrów. Brama dwuskrzydłowa ma szerokość cztery metry i wysokości sto pięćdziesiąt centymetrów. Brama jest przystosowana do montażu automatu. Furtka i brama zawiera zawiasy w komplecie. Tralki w systemie Lizbona zostały wykonane z profilu prostokątnego o wymiarze pięćdziesiąt na dziesięć milimetrów. Rama furtki i bramy z profilu czterdzieści na trzydzieści milimetrów. Wszystkie profile są ocynkowane. Jako firma zapewniamy dziesięć lat gwarancji na każdy produkt, sklep internetowy, dostawę na całą Polskę. A co najważniejsze, jesteśmy dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.